Została pochowana w Dynowie, bo już zmarła i na cmentarzu katolickim.
A to tak cmentarze <laughs> są publiczne.
No.
Nie ma, wie pan. Ale jak panu jest z tego powodu miło, no to się cieszę.
No jednak powróciła do kościoła, bo to księża mówią, no przyjdź do kościoła, zanim cię przyniosą.
Znaczy do kościoła nie powróciła do kościoła, została pochowana na cmentarzu, bo cmentarz jest publiczny.
No nie, to jest jednak...
Także nie ma w Polsce prywatnych cmentarzy, wie pan co, że nie ma. Także sobie możemy w ogrodzie czy gdzieś zrobić cmentarz i będzie nasz. Wszystkie cmentarze są publiczne.
Tak.
Także dziękuję bardzo za wiadomość, do widzenia.
Wyznaniowe to są, tak, wyznaniowe cmentarze.